Mikołaj, Magda, wielkie gratulacje, drugi odcinek za wami. Jakbyś go, Mikołaj, podsumował?
Dziękujemy za gratulacje. Podsumowałbym go tak, że troszeczkę się pomyliłem. Na początku byłem na siebie trochę zły i tak usiadłem na schodach.
A w którym momencie się pomyliłeś?
Na samym początku i w telewizji nie było aż tak tego dobrze widać na szczęście, ale też potem robiłem taką falę i tam też się pomyliłem. Kurde, myślę, że podszedłem za dużym luzem. Pierwszy taniec bardzo, bardzo byłem po nim zadowolony. Po tym tańcu, no jakby Madzia widziała taki mój leciutki kryzys, ale ciśniemy dalej, cieszymy się, że nie odpadliśmy, że możemy w trzecim odcinku pokazać kolejny taniec, który przygotujemy. No i ciśniemy.
Ja się cieszę, że tej pomyłki nie było widać, bo świetnie to Mikołaj ograł i też mylić się trzeba umieć, ze względu na to, że no nie każdy umie to zakryć, więc super, a tak naprawdę pomyłka była mała, więc bez przesady, ale no uważam, że to też nauczy nas wiele. Z takich pomyłek wiele się wyciąga, więc super.
Dużo mówicie o tej pomyłce, to w którym konkretnie miejscu się pomyliłeś, żeby widzowie mogli sobie to tam zobaczyć.
Dobra, nie trzeba tam, to zagadka,
I tak już punkty przyznane, i tak już punkty
Na
zagadka.
przyznane.
początku, do tego momentu, jak zrobiłem, znaczy moment, w którym zrobiliśmy tam taką falę.
Troszkę Miki za wcześnie po prostu poczuł, żeby skoczyć, no.
Tak. No tam troszeczkę i tyle.
I to też jest okej.
Jury przyznało wam 28 punktów. Co sądzicie o tej punktacji?
Przyjmujemy i ciśniemy dalej.
Bo twoi fani twierdzą, że zaniżona, że powinieneś dostać więcej.
Widziałem komentarze.
Co sądzisz o tym, że jury podobno zaniża ci punktację?
To bardzo miłe, że fani ogólnie tak mówią. To jest super miłe, a uważam, że jury bardzo dobrze się na tym zna. W sensie ja mówię z perspektywy tancerki i słuchamy i przyjmujemy.
No ja myślę, że żadnej noty sędziów po prostu nie powinienem podważać i oni się znają lepiej ode mnie, jeżeli tak uważają, to pewnie tak jest. No i to, że moi fani uważają, że powinien zostać więcej, niesamowicie mnie to cieszy. Moi fani są zajebiści, wiem to nie od dziś i tyle. Idziemy dalej.
A ty, Madzia, czujesz, że Mikołaj tańczy do siebie i dla siebie? Że ciebie nie ma? Bo pojawił się taki komentarz od jury, że Mikołaj tańczy do siebie i dla siebie. Co ty na to?
To znaczy ja tańczę z Mikołajem, więc trochę tego nie widzę. Musiałabym pooglądać całe nagranie i potem myślę, że się bardziej bym o tym wypowiedziała. Na pewno to przyjmiemy, słuchajcie, no będziemy po prostu musieli tańczyć więcej razem, no.
Tak.
A ty wiesz, o których pauzach mówił Tomek?
Zbliżyć się.
Bo Tomek też mówił o pauzach.
Tak. Tak, Tomek do nas w ogóle przyszedł potem i porozmawialiśmy, powiedział, wytłumaczył, więc super i dla nas to jest też bardzo konstruktywny feedback. Wracamy jutro na salę i będziemy to ogarniać.
No to kończąc naszą rozmowę, między wami jest wspaniała relacja, jakbyście ją nazwali. To jest znajomość, przyjaźń?
Związek małżeński.
<laughs> Jeszcze nie, jeszcze
Jeszcze nie!
Nie no.
nie, ale teraz jak to wygląda?
No.
To jest znajomość, czy już można byłoby to nazwać początkiem przyjaźni?
Jesteśmy super blisko i się bardzo lubimy. Rozmawialiśmy wczoraj w furze, właśnie tak jechaliśmy sobie na turniej tańca, na który Madzia mnie zabrała, żeby pokazać mi też taniec nie tylko ze strony tańca z gwiazdami, ale też ze strony tej takiej mega, mega profesjonalnej, gdzie tańczą tylko profesjonalne osoby, nie takie osoby, nie wiem, jak ja na przykład. I rozmawialiśmy w furze właśnie o tym, że słowo przyjaciel zarówno dla Madzi, jak i dla mnie znaczy bardzo dużo, więc nie wiem, czy jesteśmy w tym momencie przyjaciółmi, ale myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby na przykład się nimi stać.
Tak.
A ty, Magda, co sądzisz?
Ja jakby uważam dokładnie to samo, bo my to przegadaliśmy sobie, ale to jest za mało czasu. Mimo że program ułatwia przyspieszenie poznania się, tak ogólnie myślę, że dla każdej pary tutaj, to po prostu jest za krótko, bo gdzieś tam mi, żeby zaufać komuś tak stuprocentowo, potrzeba bardzo dużo czasu i taka po prostu jestem, więc Miki, no uważam, że jesteśmy na super drodze, żeby mieć naprawdę no, przyjacielską relację.
A na przykład temat związku.
Kiedyś.
Czy to jest możliwość taka? Istnieje? Czy od razu mówicie, że nie? Bo czasem jak ludzie się poznają, od razu mówią sobie, że nie, to nie może iść w tę stronę. A jak u was to wygląda?
Ale poddymka, co?
No nie, to jest po prostu nie
Kurde.
Zaczęło się tak zawsze no.
poddymka, tylko ciekawość. To jest ciekawość i uwaga na was.
No nie wiem, no nie mamy tego przegadanego, no nie jest tak, że po miesiącu się usiedliśmy w garderobie i uznaliśmy, stary, że powiedzieliśmy sobie, nie no, na pewno nie wejdziemy w związek, albo że dążymy do tego.
Ale bierzesz to pod uwagę, żeby coś takiego stworzyć? Istnieje taka możliwość, taka ewentualność?
No ja ci powiem, że istnieje ewentualność z każdą osobą, którą napotykasz na swojej drodze, z którą się dogadujesz a Madzia jest super osobą, więc no nie mówię, że nie wiem, to zmierza w tą stronę, ale myślę, że jakbym powiedział, że nie, to też by było niekulturalne w stosunku do Magdy, no.
<laughs> Ale jakby zmierzyło, to nie miałbyś z tym problemu. A ty, Madzia, jesteś singielką czy nie?
Żadnego, szczerze.
Bo tu akurat mamy pewnego rodzaju problem ze względu na brak informacji.
<laughs> Tak, jestem singielką.
Bo o Mikołaju coś wiemy.
Tak, tak.
O, no to widzicie, dużo się może jeszcze wydarzyć.
Całe szczęście, no.
I też masz takie zdanie jak Mikołaj, że może coś być i byś była szczęśliwa?
Ja już widzę tego TikToka. Ja, tak, nigdy nie mów nigdy.